Uważam, że to, że my zgadzamy się na to, że znaczna część dużych korpów w Polsce po prostu na bezczelnego nie płaci podatków, no to jest frajerstwo, tak?
Jakie to są korporacje?
Słuchaj, jak wejdziesz sobie na stronę Ministerstwa Finansów, to tam jest taka tabelka, gdzie są uwidocznieni ci podatnicy w Polsce, którzy mają bardzo duże przychody.
Mhm.
I możesz porównać sobie podatników, którzy mają te wielkie przychody. Mówię o ludziach, znaczy o podmiotach, które mają setki milionów dolarów przychodów w Polsce, tak?
Mhm.
E, przeliczając. I zobaczycie, że jest zaskakująco wiele z nich, które mają potężne przychody, tak? Ale dziwnym trafem podatek, który odprowadzają, wynosi zero albo jest symboliczny. I to mówię i o telekomach, i e, mówię tutaj o dużych firmach produkcyjnych, które, które w Polsce mają inwestycje. My pozwalamy się robić na szaro po prostu. I przez lata było tak, że kolejne rządy podchodziły do tego tematu tak, że nie możemy ich dotknąć, bo jak my cokolwiek zrobimy, to oni się stąd zwiną i już nie będziemy mieli miejsc pracy. Ale lata dziewięćdziesiąte już się skończyły. Polska to nie jest biedny kraj na dorobku, tylko jest krajem, który już naprawdę się rozwinął gospodarczo i najwyższy czas, żebyśmy powiedzieli tym potężnym firmom, które robią w Polsce naprawdę niezłe biznesy, że no czas się po prostu dorzucić do wspólnego kociołka, no bo to jest naprawdę głupie, że w Polsce państwo utrzymują pracownicy z tego, co zarobią, nie wiem, od, od przeciętnego wynagrodzenia, że dorzuca się do tej kupki ktoś, kto, kto prowadzi jakiś mały biznes, natomiast ci najwięksi po prostu mówią, to, to niech płacą inni.